Michał Maciejek po szóstej edycji Wirtuoz Challenge, już 16 pojedynków, naprawdę, aż sam straciłem głos, ale szósta gala, ale jednocześnie fakt, że jedna z gal była nienumerowana, sprawia swego rodzaju problem, bo już zapowiedziana została ósma i coś będziecie musieli wymyślić z tą numeracją. Znaczy ta ósma w domyśle, w sensie numeracja numer 7, rozumiem.
Powiem tak, ta numeracja może była troszkę taka fikcyjna, natomiast po tej gali na pewno widzimy się numer 7 w Rawie, czyli to jest 3 grudzień. Myślę, że zobaczymy się jeszcze na wiosnę, to jest numer 8 koło marca, kwietnia tutaj w Wolborzu. I no tak sobie planujemy oczywiście, żebyśmy się spotkali w maju, być może początek czerwca w Radoszycach, tak zwany Summer Edition, więc myślę, że będzie takie trochę szalone, aczkolwiek no, jeżeli tylko nam pandemia pozwoli, to będziemy się na pewno widzieli na tych galach, które były dzisiaj zapowiedziane.
No to może zacznijmy od tego, że 16 pojedynków to naprawdę dużo. Chyba rozumiem, z czego to wynika, bo generalnie w związku z tą całą sytuacją, która wciąż jeszcze trwa ogólnoświatowo i w Polsce również, trudności były i trzeba było to załatwić inaczej chyba, tak? Tak mi się wydaje właśnie, czyli semi-pro, amatorskie i jakoś tak chyba udobruchać ludzi też, że nie było tych nazwisk takich klasowych, nazwijmy to i no.
Powiem tak, no, przez ten rok, przez który nas nie było de facto, nazbierało się sporo nazwisk takich chłopaków tutaj z regionalnych, tak, którzy gdzieś tam naprawdę widzieliśmy, że treningowo się pokazują, na zawodach się pokazują, ale zawody to jest jedno, a drugie to jest hala, choć było 400 osób, ale to jest coś innego, tak? Chcieliśmy tutaj wpuścić wszystkich, zobaczyć, jak się zachowują, zobaczyć, jak pójdzie im walka. Nie tylko jak gdyby przez pryzmat tego, jaki mają warsztat taki stricte sportowy, aczkolwiek czy zagrała im głowa. Niektórym ta głowa zagrała i ten egzamin dojrzałości faktycznie zdali, natomiast niektórzy faktycznie ten egzamin oblali, ale to nie jest tak, że ich skreślamy, że gdyby mówimy, że ten czy inny zawodnik to u nas nie zawalczy, tylko po prostu musimy się nim dalej przyglądać i jak gdyby patrzeć, czy oni się w pewnej materii rozwiną, tak? Natomiast na pewno kilka nazwisk nam się odhaczyło tak w pozytywnym tego światu, w pozytywnym tego się zdarzeniu.
Nie żebym, przepraszam, jakoś dyskredytował K1, ale dzisiaj MMA zdecydowanie bardziej się sprawdziło.
Tak, ogólnie, no wiesz, no ja jestem fanem MMA i ja ogólnie od pierwszej edycji jestem takim fanem MMA stricte, takim semi-pro, tak? W sensie, że wiem, że ci chłopcy wychodzą, nie kalkulują, no i to jest, wiesz, to jest taka... Oni patrzą na rekordy, wychodzą, jest pełna walka, naprawdę, no ja jestem dużym fanem tych walk semi-pro. Gdyby ode mnie zależało, to na tej gali były, na każdej kolejnej były walki właśnie semi-pro, natomiast to była taka gala właśnie stricte pod walki semi-pro, pod walki chłopaków, którzy nie mają nazwisk. Natomiast jeżeli ktoś się o to <laughs> martwi, to uspokajam, w Grudniu wracamy w Rawie i wracamy z naszymi takimi koniami zaprzęgowymi, powiedzmy, gali, tak? Czyli są walki zawodowe, nie będę może zdradzał nazwisk, bo to jest trochę zbyt wcześnie jeszcze, natomiast tak, będą zawodnicy zarówno w K1, jak i w MMA, którzy już tam, powiedzmy, nawet w tych największych federacjach w Polsce łącznie z KSW walczyli. No plus tacy chłopcy, którzy gdzieś tam tutaj u nas odhaczyli się pozytywnie dzisiaj i wcześniej. Na pewno to będzie taka mieszanka walk stricte sportowych na wysokim poziomie z dobrymi nazwiskami, plus takich chłopaków jak byli dzisiaj, czyli po prostu chłopcy no name, którzy wyskoczą. Po prostu uważam, że naprawdę kilku dało dobre walki. Wygrali, przegrali, ale według mnie pokazali serducho i naprawdę w moim kajeciku niektórzy odhaczyli się taką pozytywną czerwoną strzałeczką.
No z takich właśnie muszę aż zerknąć, bo lista długa. Daniel Kolasiński na przykład tym nokautem, gdzie sędziowie przez moment nie wiedzieli tak naprawdę, jak to się skończyło, czy to było legalne, czy nie. Tam backfist ostatecznie był, a to było legalne w takim razie. To jest taki zawodnik, który faktycznie zaskoczył. Dawid Bożencki również ten pojedynek był dosyć ciekawy. No było więcej tak naprawdę dobrych.
Powiem tak, no specjalnie ustawiliśmy ten pojedynki w ten sposób, a nie inny i zdaliśmy sobie sprawę, że Daniel Bożencki czy Mateusz Olkiewicz z Oktopusa z Łodzi są zawodnicy na określonym poziomie już sportowym, więc to nie jest tak, że się boimy, powiedzmy, że ta walka będzie słaba, czy gdzieś tam braknie nam emocji. No wygrał Daniel Kolasiński. Jeden, drugi to są zawodnicy, którzy walczyli u nas, walczyli w formule już K1. To są stricte kickbokserzy, którzy gdzieś tam teraz wchodzą w ten świat MMA, czyli mniejszych rękawic. Wygrał Daniel, ale to nie jest też tak, że teraz skreślamy, nie wiem, Mateusza i mówimy, no Mateusz teraz nie ma szans. Mateusz trenuje na grupie zawodniczej w Oktopusie i jestem święcie przekonany, że o nim jeszcze usłyszymy nie tylko u nas, ale i ogólnie w świecie MMA. Na pewno, na bank.
Ale muszę przyznać właśnie i ten podtytuł Młoda Krew właśnie rozmawiałem dzisiaj z Marcinem Rogowskim, jak wiesz, trener to z ogromnym stażem tutaj z Łodzi. I rozmawialiśmy o tym właśnie, jaki jest postęp, jak to i faktycznie no, pojedynki semi-pro, a ci zawodnicy, nawet tam końcówka karty wstępnej to był chyba Rafał Marczuk, który wygrał przez TKO.
Marczuk, tak, Zalewski wcześniej, Pakulski, tak, to było kilku zawodników, którzy gdzieś tam czy Michał Malinowski, no i ja na przykład duże, nie, inaczej, to są chłopaki, którzy mają po naście lat, już umówmy się, tak, czyli doświadczenie jest małe, żeby nie mówić zerowe, natomiast no jeżeli jest Rożów w narożniku i jeżeli Rożów ich kieruje, powiem więcej, przegrał Rafał Czajka, chłopak, którego naprawdę stawiamy i który uważam, że naprawdę z całą świadomością, bo widzę MMA, obserwuję to od lat, uważam, że to jest chłopak, który ma duże papiery na to, żeby być zawodnikiem przez duże D, tak?
Tak samo, tak. To był poziom, chciałem powiedzieć w skrócie.
Przegrał dzisiaj, mimo że pierwszą rundę wygrywał, ale taki właśnie jest semi-pro. Ja im to cały czas tłumaczę. To jest na tej zasadzie, że Każdy zna chłopaka, który się nazywał Wieczorek. Zdobywał Heraklesy, wygrywał, był mistrzem semi-pro, poszedł do zawodowego MMA i ma 0-2, tak? I to nie chodzi o to, że mieli teraz chłopaki w semi-pro rekordy po 10-0, po 21, tylko ja chcę, żeby oni się bili, żeby się obijali, żeby oni po prostu pokazywali to, co jest dla nich dobre, żeby z każdej porażki wyciągali wnioski. I ja wiem, że kilku z nich, jeżeli mają takich trenerów jak Rojo, wiem, że wyciągają z tego naprawdę duże wnioski, wiem, ja ich chcę im dawać dalej szansę i jestem święcie przekonany, że nie wiem, że Czaja dzisiaj przegrał, ale wiem, że wyciągnie z tego wnioski i dalej będzie wygrywał. Michał Malinowski wygrał dzisiaj naprawdę po świetnym pojedynku w 93 kg, wygrał swoją walkę. Ja jestem przekonany, że o nim usłyszymy. Jest jeszcze kilka takich nazwisk, ale ja nie chcę już mówić głośno, bo teraz tak powiem głośno i oni teraz sobie urosną w piórka i to jest trochę na tej zasadzie, więc mam nadzieję, że chłopaki będą dalej trenować, dalej robić swoje i nieważne, czy wygrali, czy przegrali, ale niech robią swoje i mam nadzieję, że jeszcze o nich usłyszymy, tak, bo mówię, ktoś kto to teraz czyta, widzi, obserwuje, mówi, no ja ich nie znam, ale ja ich obserwuję od lat i od gdzieś tam treningów i ja widzę, jaki poziom oni prezentują i jestem święcie przekonany, że jeszcze o nich słyszymy. Na bank, na bank.
W dużym skrócie, jak to było, bo tak jakoś obserwuję z gali na galę, pamiętam, że im wcześniejsze wirtuozy, tym po prostu wydawało się, że wszystko, może to tylko ja z zewnątrz obserwowałem i widziałem, że jakby szło wszystko jak po maśle, a teraz wydaje mi się, że te kolejne edycje jest coraz ciężej z organizacją, aczkolwiek to też wynika z tych warunków, w jakich przyszło nam wszystkim pracować.
No niestety to jest to, że wiesz, no żyjemy w czasach dość, dość specyficznych i to jest, nie wiem, pandemia, plandemia, nazywajmy to jak chcemy, każdy niech to nazywa po swojemu. Natomiast wiesz, no my nie jesteśmy KSW, my nie jesteśmy wielką organizacją, która ma milionowe budżety i my musimy patrzeć na spinanie tego budżetu, tak? I od zawodników po takie, wiesz, światła, organizację całej gali. I wbrew pozorom to może się okazać śmieszne, ale to nie jest takie śmieszne, to naprawdę jest masa roboty, żeby to wszystko spiąć i dograć, tak? My mamy masę ograniczeń, masę jakichś tam powiedzmy, no nie wiem, tutaj obostrzeń, które się nam nakładają i no to nie jest łatwo to spiąć, ugrać, ułożyć te krzesła i te bilety sprzedać, tak? Bo my nie możemy całej hali wysprzedać, więc mamy pewne obostrzenia, które się z tym wiążą i to jest ciężkie. To jest ciężkie, nie ukrywam, ale no ale wiesz, no podjęliśmy taką decyzję, że robimy galę, podjęliśmy taką decyzję, że no gdzieś tam Wirtuoz Challenge jedzie dalej. Ktoś mógł powiedzieć, że no idziemy na łatwiznę, bo dajemy szansę młodym chłopakom, ale sam wiesz, bo jesteś z nami od pierwszej edycji, że my tym chłopakom dajemy szansę od pierwszej edycji. To nie jest tak, że wiesz, że oni walczą sobie powiedzmy znikąd, tylko po prostu są walki semi-pro, później wchodzimy w walki zawodowe, walki takich powiedzmy naszych koni zaprzęgowych federacji.
Dzisiaj po roku, no ten K1 nasz, a szczególnie mój, no był dość gruby, naprawdę był dość gruby i postanowiliśmy, że mamy takie, a nie inne obostrzenia i że dajemy szansę tym chłopakom młodym. Zobaczymy, jak oni się sprawdzą. To jest taki stricte ich egzamin dojrzałości. Czy oni ten egzamin zdają, czy nie zdadzą, czy nie zdadzą. Kilku właśnie, jak mówię, znowu nie zdało i naprawdę jestem w szoku, jeżeli chodzi o kilku zawodników, a jeżeli chodzi o kilku, to jestem dość, no, tak rozczarowany, powiedziałbym wręcz, więc po prostu, jak mówię, to raz, że ja ich widzę na co dzień, jak trenują, a dwa, no to jest tu jest głowa. I kilku zawodnikom stricte ta głowa nie zagrała. Mam nadzieję, że po prostu gdzieś tam w perspektywie czasu tą głowę dograją, bo umiejętności mają, bo gdyby nie mieli, to by tutaj nie walczyli, to się umówmy. No cóż, każdemu, kto wygrał, gratuluję, każdemu, kto przegrał, mam nadzieję, że te wnioski wyciągnie z porażek, bo narożniki były dość mądre i to nie jest tak, że byli chłopcy znikąd, tylko naprawdę mieli narożniki dość kumate, dość naprawdę takich zawodników, którzy gdzieś tam coś walczyli już. Więc ja liczę, że ci zawodnicy się pokażą, natomiast no mówię, no, jest kilka plusików, które zapisałem i myślę, że jeżeli nie w grudniu, to w marcu na pewno się oni pojawią u nas, na bank.
Dobrze, bardzo dziękuję w takim razie za zaproszenie i gratuluję jeszcze raz tej szóstej, siódmej gali. Aha, jeszcze trzeba było wspomnieć nazwisko Marcin Krakowiak chciał się pojawić w wywiadzie, nie ma go już, ale no, jest obecny.
Tak, ja to z tej strony, jeżeli jeszcze mogę, bo nigdy tego nie robiłem, a jak gdyby ta gala uświadomiła mi jedno, że składową tego, że ta gala się odbywa, to są kibice i sponsorzy. I gdyby nie sponsorzy, ci, którzy są tutaj za nami, tutaj, no to nas by tutaj dzisiaj nie było na pewno. I ci kibice, którzy dzisiaj byli, czy te 400, tam 300 osób, na pewno by nam gali nie zamknęło. I dziękuję bardzo EcoPrime'u, czyli firmie, która była sponsorem głównym. Dziękuję każdemu sponsorowi, który był, powiedzmy, sponsorem walki. Ja nie chcę teraz wymieniać każdego, bo kogoś pominę na pewno, bo jestem tak zmęczony, że wiesz, no nie spałem, powiedzmy, w ostatnich 3 dobach <laughs> spałem, powiedzmy, 6-7 godzin, więc ja nie chcę teraz tutaj, nie wiem, być odkrywczy, wymieniać nie wiadomo kogo, więc dziękuję każdemu, kto jest na tej ściance, każdemu, kto był wymieniany na gali. Dziękuję i z całą świadomością tego, co mówię, gdyby nie wy, czyli sponsorzy, gdyby nie wy, czyli kibice, no ta gala by się nie była, a myślę, że i jestem święcie przekonany, że wśród tych zawodników, którzy dzisiaj walczyli, będzie kolejny Marcin Krakowiak, kolejny Adrian Bartosiński, Robert Ruchała, czyli zawodnicy, którzy u nas gdzieś tam mają odhaczone walki i ja im tego życzę z całego serca, mam nadzieję, że tak będzie i no cóż, no mam nadzieję, że do kolejnej gali, tak.
Dziękuję w takim razie.
Dziękuję, do zobaczenia.
Dzięki.